How should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Hej, siemanko, czołem, elo i inne takie dziwne przywitania. W kolejnym odcinku Enclave po dłuższej przerwie. Zastanawiam się, czy zrobić dwa etapy, czy jeden. Nie, zrobię jeden, tylko taki króciutki, żeby wam pokazać, że nie porzuciłem tej gry. Etap jedenasty z Zurana. Jest to naprawdę bardzo krótki odcinek, będzie trwał może maks siedem minut. Weźmiemy sobie rycerza, koksownika i wchodzimy do gry, ponieważ postać jest tak naprawdę nam potrzebna na chwilę. Jeżeli nie pamiętacie, to przypominam, Zeil, czyli ten mag, którego właśnie uratowaliśmy niedawno, a raczej znaleźliśmy, kazał nam zdobyć pastorał Ducha Ziemi i pokonać Zuranę. Akurat o Zuranie jest tylko tutaj mowa w tej misji, ale kazał nam zdobyć pastorał Ducha Ziemi, a że ona tego strzeże, tak jakby to przy okazji będzie trzeba ją pokonać. Dobra, mamy naszego oto Herosa, który jest ciężkiej zbroi, jednak ma słabszą tarczę ze względu na ubytki złota. Ja teraz nie będę podnosił, ponieważ w tym etapie zebrałem wszystkie, a nadwyżek gra nie przewiduje. Także zmierzamy takim oto wulkanicznym terenem. Wciskamy dźwignię i uruchamia się mechanizm, co, że tak powiem, zwabia Zuranę z góry. Zurana jest takim, widać, że wytworem, który przynależy do frakcji zła. I teraz, gdy ona nas zaatakuje, wciskamy parę, co ją ogłusza. I te oto całkiem spore kamienie spadają jej na głowę. Zaraz to zobaczycie. Hyc. I teraz my szybko, dzięki temu, że maszyna się uruchomiła i działa góra-dół, jak pompka, wskakujemy na jeden mechanizm, potem na drugi. Oczywiście się zablokowałem, tylko żeby mnie to nie ścisnęło. Ok, wskakujemy na drugi mechanizm. Teraz będzie malutka walka, lepiej podniosę potion, ponieważ nie wiadomo, co się może stać. Czasami ataki nie chcą wchodzić. Tutaj pojawi się nam szkielecik. Piekielne kości, o ile dobrze pamiętam. Tak, piekielne kości. Z takim mieczem walka jest dziecinnie prosta. Po pokonaniu jego spada nasz pastorał burzy ducha, czy coś w tym stylu. Bierzemy go jako broń i naparzamy w Zuranę, ile mamy siły.
Ach, ten Enclave, no będzie troszkę taki lekko przylagowany, ponieważ nagrywa mi w mniejszej ilości F P S-ów niż widzę obraz. Nie wiem, zawsze był z nim problem. Teraz mamy taką jakby Mortal Kombat. Mamy troszkę więcej życia niż Zurana komputera, dlatego w dobrych momentach po prostu atakujemy i trzymamy blok. Jeżeli wchodzą nam po dwa ataki po dwieście, to jest bardzo dobrze, ponieważ wtedy jesteśmy pewni, że wygramy. Ja jestem niemotą i atakuję raz po dwieście. Zdarza się i tak. Boże, co jest z tym Enclave'em? To ja Stalkera mogę nagrywać trzydzieści bez problemów, a z taką starszą grą mam problemy. Chociaż chyba z tego samego roku, ale no nie wygląda lepiej na pewno. No także mówiłem, że etap będzie króciutki. Było to tylko w sumie do pokazania, że nie porzuciłem kanału. Tu lekko się podłamałem, o czym opowiem troszkę bardziej w Stalkerze. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie króciutkiego, króciutkiego epizodu. Zostały nam tylko dwie misje, które postaram się skleić w jednym dłuższym takim odcinku. Na razie.